Chciałbym zacząć konferencję prasową od uspokojenia polskich emerytów, ponieważ dzisiaj rano usłyszeliśmy, że Platforma Obywatelska, tutaj mówię o wypowiedzi dzisiejszej pana posła Lenza, proponuje, aby zawiesić wypłatę 14. emerytury. Proponuje, aby zawiesić pomoc dla osób, które potrzebują tego wsparcia najbardziej. Te świadczenia, które rząd Prawa i Sprawiedliwości przyjął w swoich ostatnich latach funkcjonowania, one są podtrzymane, a tam, gdzie trzeba, rozwinięte.
Zawiesić czternastkę, piętnastkę i jeżeli obiecujemy czternastkę, piętnastkę, ludzie te pieniądze otrzymują, biegną do sklepu, te pieniądze wydają i znowu nakręcają inflację.
No jak pan powie, że zawiesi trzynastkę, czternastkę, to kurde, no to już jest.
Chciałabym jeszcze zapytać a propos wypowiedzi posła Platformy Obywatelskiej, które dzisiaj rano padły w programie, że to emeryci nakręcają inflację. Czy myśli pan, że to jest program Platformy Obywatelskiej? Dziękuję.
To jest po prostu rzeczywistość, którą nam przygotowuje Platforma Obywatelska. Jeżeli teraz już słyszymy, że emeryci są winni temu, że jest inflacja, no to brak mi słów. Znaczy Platforma Obywatelska, poseł Lenz twierdzi, że po pierwsze trzeba zawiesić świadczenia 14 emerytury, a po drugie, że to emeryci, bo to powoduje nakręcanie inflacji i to emeryci będą tutaj winni inflacji zaraz. No, ja wiem, że kiedyś była taka akcja, którą realizowała Platforma Obywatelska, nazywała się Zabierz babci dowód, ale mam nadzieję, że teraz jej nie przerobią na akcję Zabierz babci emeryturę. Zresztą dziadkowi też, bo w tej chwili takie coś właściwie proponuje pan poseł Lenz. Liczę na to, że to nie zostanie zrealizowane, ale to jest jedyną gwarancją na to jest to, że państwo z Platformy Obywatelskiej po prostu już nie wrócą do władzy.